Jesteśmy w domu pana Andrzeja Jarosa, kandydata na burmistrza Wolborza. Panie Andrzeju, czy to są ważne wybory?
Tak, to są jedne z najważniejszych wyborów, ponieważ dotyczą władzy najbliższej ludzi.
Z jakiego powodu podjął pan decyzję o starcie w wyborach?
Obserwując ostatnie cztery lata zarządzania naszą gminą, no stwierdziłem, że jest duża stagnacja, brak jakichś perspektyw dla nas. I oczywiście w rozmowach z mieszkańcami, ze swoimi wyborcami, którzy przychodzili i mówili, że no rzeczywiście jest, nie jest dobrze i że trzeba coś zmienić. Dlatego też podjąłem decyzję o, o starcie w wyborach.
I stąd hasło zmiany są konieczne.
Tak, i stąd hasło zmiany są konieczne.
Jest pan kandydatem niezależnym.
Tak, jestem kandydatem niezależnym, z czego się ogromnie cieszę, bo gdy patrzę w tej chwili, co się dzieje w tych wyborach, to y, rzeczywiście niektórzy y, potrafią zmienić w ciągu tych kadencji barwy na inne.
A czy prawdą jest, że niektórzy startują e, jako kandydaci niezależni, kandydaci partyjni?
Tak, oczywiście. To jest właśnie takie kuriozum, że w jednych barwach startuje się do y, powiatu, a w innych barwach y, na burmistrza Wolborza.
A jakie są konsekwencje wyboru takiej osoby jednocześnie na kandydata do Rady Powiatu i burmistrza miasta?
Po pierwsze, jest to nieuczciwe wobec wyborców, a po drugie, bardzo często tracimy, i taki mieliśmy ostatnio przykład cztery lata temu, że tracimy radnego, dlatego że zawsze następuje wybór, nie można pełnić dwóch funkcji, można pełnić tylko jedną funkcję i ta jedna funkcja zawsze przypada, a szczególnie wiadomo, że obejmuje się funkcję ważniejszą, czyli burmistrza, a, a, a funkcja radnego powiatu przechodzi na rzecz innej gminy. I taki mieliśmy właśnie przykład. I dlatego to jest z dwóch powodów nie do przyjęcia, które wymienię.
I dlatego pan się skupił tylko na Wolborzu.
Tak, podjąłem bardzo rozsądną decyzję, która oczywiście jest dla mnie trudna, bo szesnaście lat w Radzie Powiatu musiałem świadomie, prawda, zrezygnować na rzecz konkretnej kandydatury mojej na burmistrza, bo uważam, że to jest uczciwe wobec wyborców i wobec interesów naszego miasta.
Ostatnie wiadomości wolborskie podsumowały kadencję pani burmistrz. A jak pan ją ocenia?
Gdy czytamy tą gazetkę, to dochodzimy do wniosku, że cztery lata zarządzania przez panią burmistrz to jedno wielkie pasmo sukcesów, ale gdy przeanalizujemy ją dokładnie, to widzimy, że jednak większość tych dokonań to jest kontynuacja wysiłków poprzedników.
W dwa tysiące dwunastym roku miała miejsce przebudowa centrum Wolborza. Władza opisuje to jako sukces finansowany środkami Unii Europejskiej. Jak pan to widzi?
Oczywiście jako mieszkaniec y, oceniam, że no, bardzo mamy piękny plac i z tego się ogromnie cieszę, ale y, jak zwykle znając szczegóły, no nie do końca, ponieważ znaczna część środków unijnych, jakie były do wykorzystania, no niestety przepadła i to jest smutne.
A jak to się stało?
Oczywiście są to błędy typu ingerencja w projekt, który już został zgłoszony o dotację unijną. Takich błędów ze stratami finansowymi było więcej, między innymi droga Psary-Lechawa, przebudowa Miejskiego Ośrodka Kultury, czy też budowa ulicy Różanej.
Gmina jest dla burmistrza, czy burmistrz dla gminy?
No, bardzo dobre pytanie. Oczywiście, że burmistrz jest dla gminy, burmistrz jest dla mieszkańców i tutaj pozwolę sobie jak gdyby przytoczyć no, kilka przykładów ostatniej kadencji, kiedy jako mieszkańcy miejscowości Wolbórz staraliśmy się Na zebraniach sołeckich o to, żeby nasze pieniądze były wydane tak, jak my chcemy. No niestety pani burmistrz zdecydowała inaczej i te pieniądze nam zabrała. Ja jestem osobą, która takich rzeczy, z takimi rzeczami się nie, nie może zgodzić. Uważam, że mieszkańcy są przede wszystkim, to ich głos się liczy, że prawdziwe relacje pomiędzy mieszkańcami a władzą właśnie trzeba zbudować w taki sposób, żeby mieszkańcy odczuli, że mają głos decydujący. To oni są najważniejsi. I jeszcze jedno. Proszę Państwa, szesnastego listopada staniecie Państwo przed wyborem na najbliższe cztery lata i zdecydujecie, czy wyrażacie zgodę na obecny styl zarządzania, czy tak jak ja uważacie, że zmiany są konieczne.